Szymon Majewski.
This boy is off the chain, man.
W Radiu ESKA.
Czekaj, można?
A żona cię czasem pożycza, czy nie?
Tak, ale wiesz co, problem jest taki, że już jak mnie nie pożycza, to dziewczyny nie chcą mnie z reguły oddawać.
No właśnie o tym śpiewa Sylwia Grzeszczak.
No więc nie, ale mnie kompletnie nie chcą, wiesz, nie, zupełnie chcą.
Nie chcą, naprawdę? Ale nie chcą cię oddawać, czy co, czy inny przyimek?
Nie wiem, mam jakieś takie cechy, które powodują, że jednak bardzo by chciały, żebym z nimi został.
Znaczy jesteś praktyczny, bo wkręcasz żarówki, możesz coś z wyższej półki zdjąć, prawda?
Absolutnie, tak. Wkręcam żarówki i po prostu przeróżne. Nawet jestem w stanie jarzeniówkę, jak ktoś mnie bardzo, bardzo poprosi.
Naprawdę? A ledy <laughs> wkręcasz?
Naprawdę. Ledy też wkręcam, jak się znajdzie miejsce.
Czyli Szymon i Iga w Radiu ESKA.
Mamy sposób, jak się właściwie można bardzo łatwo wzbogacić. Iga, przedstaw, że myśmy...
Nie, że ja na to nie wpadłam wcześniej.
Słuchajcie, w ogóle poddajemy wam... Znaczy, no ja nie chcę, bo chcemy radę w sumie pozytywne.
Nie mów, że poddajemy takie pomysły.
<laughs> Nie, bo zaraz będą... Nie, cofam, cofam, cofam.
No, opowiadamy historię autentyczną.
Otóż, wiecie, że jest takie, tak, jest.
Metro Warszawskie padło ofiarą oszustów w czerwcu.
Nitka jedna na razie.
Kilka miesięcy wcześniej, w marcu, spółka podpisała umowę z firmą sprzątającą. W czerwcu władze metra otrzymały pismo o zmianie rachunku bankowego za usługi i w połowie lipca przelały bagatela 560 tysięcy złotych na nowy rachunek.
Tak. Tak.
Co się okazało?
Tylko że się okazuje, że to jakaś nieuczciwa firma, po prostu nie czy jakaś osoba wysłała ten rachunek i właśnie wszystkie pieniądze dla tamtej sprzątającej przyszły właśnie na czyjś rachunek i tamten ktoś już oczywiście zniknął.
Tak, ta właściwa... No właśnie, ta właściwa sprzątająca odezwała się miesiąc później, pytając, a gdzie nasze pieniądze, nasze należności?
Gdzie nasze pieniądze? Tak ładnie posprzątaliśmy wszystko po nocnych imprezach w metrze.
I wtedy metro zaczęło się przyglądać temu mailowi, <laughs> który dostali. Okazało się, że no chyba kurczę nie był autentyczny.
Słuchajcie, tak sobie pomyśleliśmy z Igą, że to jest fajny sposób, no znaczy znowu go nie chcemy poddawać, ale na przykład gdybym ja tak wrzucił ten swój rachunek, kiedy Dreamlinera kupowano i te parę bilionów by przyszło na mój rachunek.
Albo Leo Messi przecież. Wiesz, że Leo Messi właśnie przelał 5 milionów euro zaległych do Urzędu Podatkowego.
No właśnie. Oczywiście.
Mogłam do niego napisać i powiedzieć, hej Leo, zmiana Urzędu Podatkowego do numeru konta.
Trzeba było wysłać, tak. Właśnie, this is me, Iga Leo, please this money, yeah, I want.
<laughs>
Także to jest prosta sprawa. Znaczy też oczywiście my to odradzamy, bo potem, prawda, przychodzą panowie z CBA, CBS i tacy bardzo na czarno i rzucają różnymi bombami, robią fajerwerki, takie przedwczesne sylwestrowe.
Niesamowite, takie rzeczy tylko w Polsce. O 6 rano i pukają, budzą.
Ale w sumie śmiało można powiedzieć, że jednak ta firma, która sprzątnęła te pieniądze, to była generalnie też firma, śmiało można powiedzieć, sprzątająca.
I jaka skuteczna, do czysta.
Jaka
Szymon Majewski.
This boy is off the chain, man.